Witajcie, moi drodzy. Dzisiaj zajmiemy się rozbiórką tych oto potencjalnych śmieci. Wszystko, co widzicie, to jest do wyrzucenia. Tu jakieś dwa stare, już nieaktywne końcówki węża. Ta jest do napełniania powietrza, na przykład kół z obciętą końcówką. Tutaj mamy jakiś stary pistolet do przedmuchiwania. Tutaj stary reduktor do gazu. Trzeba go używać. Stary, niekompletny zacisk. Trójkąt. Tu mamy chyba, tak. Tutaj mamy końcówkę od, mówcie mi, gazówki do nagrzewania. Stary pistolet, o, który się nawet rozpada, do ropowania, czy tam do malowania. Jakiś pistolet, jakiś piaskarski, czy coś takiego. Też już niedobre. Także co, zaczynamy i miłego oglądania. Byłbym jeszcze zapomniał, tutaj jeszcze malutka końcóweczka mosiężna.
Doktorze, gdzie pana cholerny pokój?
Nabijam 13. O, udało się. Bo 14 się oślizgała. Pójdzie czy nie? Poklepnięcie poszło, dobra. O kurde, odkręcamy. Hop, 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 hop.
Prawo jazdy i papiery wozu.
Hop, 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 chodź tu.
Dobrze, że panów spotkałem.
O, poszło.
Musieliśmy skręcić. Nie, proszę pana. To nie ja, proszę pana.
No dobra, moi kochani, rozbiórka skończona. Jedyne, czego wam nie nagrałem, bo już cholera jasna, bateria mi padła, musiałem podładować, to jest rozbiórka tego zawiasu, szybko, ładnie, zacisku, rozbiórka tego zacisku. Szybko, ładnie poszło. Tak to posegregowaliśmy sobie miedź, mosiądz, aluminium, no i stal. Z ciekawostek zostawiam sobie te tutaj sprężynki, jedna, druga, tą końcówkę do pistoletów pneumatycznych i śrubeczki. To u mnie zostaje, tego nie sprzedaję, bo to akurat zbieram, zawsze się może przydać. Zaczniemy może od stali. Najpierw drobnica. O. Rureczka. Resztka trójkątu. O tak. I to.
1685, a po złotówce daje nam złoty 69. Z racji tego, że mamy taką samą, takie samo opakowanie, położymy sobie aluminium. Kilogram 275 gram po 6 zł. Daje nam 7,65. Teraz mosiądz. Piach. O, ponad pół kilograma, w miarę fajnie. Po 20 zł. Daje nam 11,50. No i na koniec parę sztuk, dosłownie parę gram miedziuchy, przepraszam, <laughs> aluminium, miedziuchy. 10 gram po 33 zł. Daje nam 33 grosze. Także moi drodzy, na dzisiejszej rozbiórce zarobiliśmy 21 zł i 17 groszy. Zajęło mi to może z 15-20 minut łącznie. A, no może 25 z chodzeniem po klucze. Myślę, że było warto. Te wszystkie śmieci miały trafić do śmietnika i trafiły, a po części na nich zarobiliśmy. Jak się podobało, standardowo proszę o czarnego kciuka w górę, subskrypcję, jeżeli tego jeszcze nie robicie, oraz komentarzu celem podbicia algorytmu. Pozdrawiam i dobranoc.